Dzień dobry, kochani. Bardzo dawno nie było mnie na live'ie. <laughs> Jestem dzisiaj i na Facebooku, i na Instagramie. I jest mi bardzo miło z Wami się widzieć. Miałam ostatnio bardzo intensywny czas i gdzieś mi po prostu uciekał między palcami i po prostu nie mogłam się zebrać, żeby tutaj z Wami się połączyć. Witam Was bardzo serdecznie. Cześć, kochani. Dajcie znać, czy jesteście. Jest Rafał, cześć, witaj. Dobrze, bo już myślałam, że nie widzę komentarzy, ale są komentarze. Witam też Instagram, witam kochani. Ja dzisiaj przychodzę na chwilkę, żeby porozmawiać z Wami o energii, o zastojach energetycznych, o ruchu energii i o tym, za czym podąża nasza energia. Energia, kochani, podąża za uwagą. Dlatego bardzo ważne jest to, na czym się skupiamy. I często w pracy z drugim człowiekiem słyszę takie wypowiedzi, że ja już tyle zrobiłam, ja już tyle zrobiłem. Cześć, kochana Monisiu, cześć, cześć Justynko. Ja już tyle zrobiłam, ja już tyle zrobiłem i nic w moim życiu się nie zmienia. I kochani, najważniejsze, co tutaj jest, to nie tylko ten moment, w którym my skupiamy naszą uwagę na pracy wewnętrznej, na kreowaniu naszego życia, ponieważ my jesteśmy kreatorami i twórcami cały czas. Cały czas, 24 godziny na dobę tworzymy, kreujemy naszą rzeczywistość. I oczywiście bardzo ważne jest medytować, wysyłać energię, zwracać się do swojego wnętrza. To są bardzo ważne rzeczy, ale one trwają chwilę. Trwają na przykład godzinę, jeśli dobrze pójdzie, czasem trwają znacznie krócej. I czasem jest tak, że my przez tę godzinę albo 2 godziny, w zależności kto jaką praktykę ma, skupiamy tą uwagę na tym dobrym, na tym pozytywnym, na tym, co czujemy w głębi naszego serca, że nam służy.
I to jest piękne i to jest dobre, ale co robimy przez pozostałe 23 godziny? Kochani, i to jest właśnie to. Co my robimy przez pozostałe 23 godziny? I to jest dzisiejsze moje przesłanie dla Was, żeby zatrzymać się, żeby zobaczyć, żeby zajrzeć do tego swojego wnętrza, do swojego umysłu i zobaczyć, co ja robię przez te pozostałe 23 godziny. Pomińmy oczywiście sen, ale skupmy się na tym, co robimy w ciągu dnia, gdzie są nasze myśli, gdzie my kierujemy właśnie tą naszą energię, bo energia podąża za naszą uwagą, czyli zauważ, gdzie kierujesz swoją uwagę, na czym się skupiasz. Być może przez tę godzinę swojej medytacji, swojej praktyki, kreowania swojej rzeczywistości w świadomy sposób. Być może skupiasz się na tym, co piękne, skupiasz się na wdzięczności, skupiasz się na miłości. Ale zauważ, co robisz w pozostałym czasie. Być może w Twojej głowie krążą myśli, które Tobie nie służą. Być może oglądasz lub czytasz to, co Tobie nie służy. Zwróć na to szczególną uwagę, bo to jest bardzo ważne. Pamiętaj, zawsze jesteś kreatorem swojego życia, cały czas przez 24 godziny na dobę. A co w momencie, kochani, kiedy czujemy zastój, czujemy całkowity zastój energetyczny, nic się w naszym życiu nie dzieje, z niczym nie możemy ruszyć, nie możemy wyjść do tego życia, nie wiemy, jak wstać i zacząć działać. To jest zastój energetyczny. I zobaczcie, jak zwrócicie uwagę, co się dzieje w waszym życiu, to jak przypomnicie sobie różne sytuacje, to bardzo często jest tak, że mamy takie wrażenie, że jak nic się nie dzieje, to nic się nie dzieje. A jak coś zaczyna się dziać, to dzieje się wszystko naraz. Tak jak siedziałam w domu, powiedzmy, i z nikim się nie spotykałam, nic nie robiłam, nic się nie działo. Tak później zadzwoniła jedna osoba, druga osoba, trzecia osoba i nagle naraz w ciągu jednego dnia była możliwość na przykład 3 spotkań. Dlaczego tak jest? Ponieważ ruszyła się energia. Energia kocha ruch. Energia kocha ruch. I dawajmy tej naszej energii ruch. Czyli w jaki sposób najłatwiej ruszyć tą energię? Ruszając siebie. Idąc, kochani, na świadomy spacer.
Dając sobie intencję ruszenia tej energii, można poćwiczyć, można pójść pobiegać. Bieganie jest, kochani, cudowne. Nawet jeśli ktoś z Was nie praktykuje na co dzień biegania, zupełnie w ogóle. Ja na przykład mam epizody, w których biegam, kiedy czuję właśnie te moje ciało, ten mój wewnętrzny głos, który mówi: czas ruszyć, czas coś zrobić, czas ruszyć tą energię. I ja wtedy po prostu zakładam adidasy i idę pobiegać. I kochani, wszystko zaczyna się wokół mnie zmieniać. To są tak proste rzeczy i tak skuteczne, że bardzo często nasz umysł nie chce tego przyjąć, bo jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że to, co trudne, to, co ciężkie, to jest wartościowe, a to, co jest lekkie i łatwe, nasz umysł nie chce tego przyjąć jako coś wartościowego. A czasami wystarczy naprawdę pójść pobiegać, pójść na spacer, wziąć pieska, jeśli macie, jeśli nie, to wziąć siebie. I najpiękniejszym czasem jest branie siebie na spacer. Tylko siebie. Tylko siebie. I bycie ze sobą, bycie ze swoimi myślami, bycie ze swoim wnętrzem. To jest, kochani, cudowny moment w ciągu dnia, który możemy sobie dać tak po prostu, za darmo, bez większego wysiłku, a to tak wiele zmienia. Tak więc, kochani, ja dzisiaj tylko na chwilkę. Cześć, widzę, że coś piszecie. Cześć. No jak miło mi Was widzieć. Dawno mnie nie było i stęskniłam się naprawdę za Wami. Zobaczę jeszcze, czy coś na Facebooku piszecie. Ewunia, dzień dobry, potrzebowałam dziś tego. Mam chyba zastój. No widzisz, kochana, bardzo się cieszę, że trafiłam w to, co akurat było Tobie potrzebne. Kochani, zachęcam do dzisiaj, żeby zrobić to dla siebie, zajrzeć do swojego wnętrza i zobaczyć, gdzie ja przez ten cały dzień kieruję swoją energię. I wówczas sprawdzić, czy to, co dzieje się w moim życiu, jest wykreowane przez mój świadomy umysł, czy mój podświadomy umysł, czy moją podświadomość, bo my cały czas kreujemy, robimy to albo świadomie, albo nieświadomie. Zachęcam do świadomości, do bycia w sobie i do ruszenia energii, kochani. Zróbmy dzisiaj cokolwiek. Cudownym sposobem na ruszenie energii jest również posprzątać. Naprawdę, energia lubi też ład i porządek. Tak więc jeśli zalega Ci coś w mieszkaniu i odkładasz to na później, być może dzisiaj jest ten dzień, by to po prostu ogarnąć. Taka przyszła mi myśl, żeby dziś przyjść do Was i tym się podzielić. Tak więc jestem.
Barbara, witaj kochana, no cześć, tak się cieszę, że jesteście. To by było na tyle. Uczę się robić krótkie live'y, bo tak jak Wam już wspominałam, mam tendencję do rozgadywania się i trudno mi zakończyć. Tak więc dziś jestem na chwilkę z takim krótkim przekazem. Życzę Wam pięknego dnia, życzę cudownego weekendu i do zobaczenia następnym razem. Buziaki.